Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witam was najserdeczniej w całej Polsce na kolejnym odcinku z Minecrafta. Jest ze mną oczywiście mój towarzysz podróży Szczypson Tost Podłoga.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dewik, ja mam dla ciebie bardzo ważną informację.
Co się stało? Co takiego? Co?
Muszę iść siku.
Nie, no nie gadaj tak beze mnie? Tak samemu? <laughs> No nawet tak nie mów.
<laughs> Tak beze mnie.
Dobrze, moi drodzy, na sam start zostawcie oczywiście łapę w górę, subskrypcję na Instagrama, wbijcie trzy ostatnie osoby, które polubiły najnowsze zdjęcie, które wrzuciłem dzisiaj na Instagramie. Są oczywiście na ekranie, chcesz się pojawić, wbijaj, ponieważ na Insta teraz będę bardzo aktywny.
Ej, jestem tam na tym screenie?
A chcesz być? A chcesz być? No to macie też Instagram Tosta, do niego też wbijajcie.
No.
Dobrze, słuchaj to.
Ale nie wiem, <laughs> bardziej mi chodziło, czy jestem tam wśród tych ostatnich obserwujących u ciebie, ale...
<laughs> Wiesz co? Chyba się nie znalazłeś, ale pokazałem twojego Instagrama, więc każdy powinien być zadowolony. Słuchaj, Bonson, bo ty, ja nie wiem, czy ty zauważyłeś, ale ja jestem, no tak, że tak powiem, dopasowałem się do swojego wieku.
O.
Zobacz, jakie mam fajne bokserki. A ty gdzie? Gdzie masz jakąś pieluchę?
No, a ja ci powiem, że chodzę w shortach moich, bo ze mną przyszły tutaj, bo chłopie...
Dlaczego? No nie, no co to ma być, no to nie,
Nie, nie, nie, bo ty mi musisz powiedzieć, skąd ty masz takiego stylowego pampersa, powiedz mi to.
musisz mieć taki ten. Ja go zakupiłem na ważnym targu Louis Vuitton.
Ja wiem, nieprawda, zamówiłeś go w sklepie, którego po prostu jeszcze nie ma, tak?
<laughs> A no kurde, tutaj widzę, że wybiegasz troszeczkę poza skalę, o której chyba nie możemy mówić.
A? A? A?
Moi drodzy, 3 sierpnia zaczynamy również streamy z szefem, więc subskrybujcie nasze kanały, bo będzie się naprawdę dużo wtedy działo, uwierzcie mi. Dobrze, wejdźmy do domku, bo tutaj coś na nas czeka, tościk. Dziś czekają na was kolejne wyzwania.
O nie. Czekaj, czekaj.
A co ty robisz?
Smażę tyłek.
Czekaj, nie da się tam cię wepchnąć, ty! Ej, niby się zmieścisz, patrz, nie da się tu wejść. Ty, blokuje mnie coś, chyba psychika mnie tam blokuje wejście, no nie pozwala, widzisz, to jest jakaś kontrola, tu jest ta zasłona, nie, zasłona rodzicielska, jak to się nazywało?
To jest... <chuckles> To się nazywa siatka.
<laughs> Nie, ochrona rodzicielska.
<chuckles>
<laughs> Nie, no nie siatka. Ej, dobra, patrz, biegnijcie do szkoły, dzieciaki.
Dobra.
Dzieciaki? To moje...
Ale nie przeczytałeś pierwszej części.
Nie, przeczytałem, gdzieś czekają na was kolejne wyzwania, biegnijcie do szkoły, dzieciaki. Ej, no ty, co ty robisz? Dlaczego od razu mnie wyprzedasz?
<laughs>
Ej, w ogóle czekaj! Nie, powinniśmy współpracować.
Bo tam są wyzwania, ja muszę być pierwszy.
Ja jestem, kurde, Davik Dratewka, jak szewczyk Dratewka, mam swój łuk piękny, a ty tak nie szalej, kurde, no i co, i zepsułeś, ja tędy będę szybciej.
Salto! O kurde! Się zakręciło w głowie.
Będę szybciej niż ty, i co teraz, frajerze? Pyk!
O nie. O ty!
Elo! Kurde!
<chuckles> Dobra, czekaj, co tu mamy?
Nie! Ła! I co tu pisze? Czekaj, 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 jest pierwsza rzecz.
Pierwsze zadanie na dziś.
Do pana Ludwika. Ej, ale zaczekaj, powinniśmy, kurde, spokojnie porozmawiać, a nie tak szybko gonić.
Ale <laughs> a to nie jest konkurs, kto szybciej to zrobi ten...
Zaczekaj. Bo właśnie... Nie, no to zwykłe zadanko, mamy iść do pana Ludwika, no kurde, nie piszę, no to, ale jesteś, kurde, najgorszy.
<laughs>
To jest najgorszy człowiek, jeszcze się zablokowałem opłotki. Nie, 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 mi się to totalnie nie podoba, ale mam nadzieję, że pana Ludwika tak...
Panie Ludwiku! O!
O nie, pan Ludwik.
Jest pan Ludwik.
Dzień dobry, co pan ma dzisiaj na sprzedaż? Poczekaj, ej, trzeba się z nim chyba wymienić. Ty, masz węgiel? Masz węgiel?
<chuckles> Nie, no nie mam.
Patrz, trzeba się z panem Ludwikiem wymienić za szmaragd, on podobno dopiero wtedy udziela jakieś informacje.
Ej, tu jest książka jakaś w tym. Książka jest w jakimś tym.
Faktycznie, ale ja nie wiem, czy ja mu ją mogę zabrać. Panie Ludwiku?
Czekaj, czekaj, a może ja go zagadam, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra, weź go zagadaj ty, ale jak ty go chcesz go zagadać? Aha, ale czekaj, nie stary, mi się wydaje, że po prostu trzeba węgiel, ty, nie mamy gdzieś w domku węgla?
Tutaj, z tej strony, czekaj. O, patrz, czekaj, kurczę, patrz na mnie, czekaj.
Prawie, prawie, dobra, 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 czekaj, czekaj, do tego zagadaj, a ja tutaj idę wykraść, poczekaj. Kurde, poczekaj, bo nie umiem tu skoczyć, dobra, pa, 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 pa.
Dobra, o, chyba się patrzy na mnie. Zabrałeś mu to?
Mam to chyba, do praca zespołowa.
Dobra.
Dobra, czekaj, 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 trzeba...
I tak, panie Ludwiku, zdobyłem Mount Everest. <chuckles>
Nie, no, chodź tu, chodź tutaj gdzieś tam.
Ale go zagadałem, gdzie ty jesteś?
Ale nie, stary, stary, chodź, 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 bo ja się tutaj, że tak powiem, troszeczkę ukryłem.
Ej, trafiłem.
Czekaj, już się pokazuję. Pokazuję się, tu. Dzień dobry, dzień dobry, chodź, chodź i wchodzimy na drzewo, czekaj, czekaj, trzeba wejść na drzewo i tam przeczytać, bo to kurde musi być wejście na drzewo oficjalne, czekaj, a da się tu w ogóle wejść?
A dobra. Czemu?
Nie, tam się nie będzie dało wejść, kurde, bo to na te głupie pnącza, to nie są te drzewa, co się tak łatwo da wejść, są to jakieś?
No weź.
Trzeba, wiesz, przeczytać w łonie natury na samym szczycie wieży, zobacz. Tutaj, o, tu jestem na takim dobrym miejscu, tu możemy poczytać. Ty w ogóle, stary, ty masz...
Ale czekaj, gdzie ty? A tu, dobra, jesteś, dobra, widzę, no.
Tutaj wszedłem, no ty kurde, mnie nie widzisz, Bowson? Dobra, czytam książkę.
Dobra, nie. Dave.
Na statku jest zadanie, które pozwoli wam dostać kolejną ocenę! O kurde! O, dzięki! Dzięki, dzięki mordo, dzięki! Ła, ej, nie rób tak! Nie rób tak! Płynie się wolniej niż się idzie, pacanie. Ja będę szybciej. A, będę szybciej, kurde, gdzie jest to zadanie?
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry, ukryte zadanie, halo? Gdzie jest? Skrzynka? Nie ma nic, kurde, tutaj coś? W porcie coś mamy? Nie ma nic, czekaj, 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 a tu? Nie, też nic nie ma. Ej, Bowson, co ty robisz? Gdzie ty schodzisz, kurde? Dobra, porozmawiamy jak cywilizowani ludzie. Porozmawiamy jak cywilizowani ludzie.
Czekaj, czekaj, ja szukam zadania, nie rozumiesz?
Czekaj, nie szukaj teraz zadania, porozmawiamy jak cywilizowani ludzie. Kurde, dlaczego mnie atakują? Taki jesteś, kurde, cwany. Dobra, no to w takim razie bójka na statku dzieciaków. Nie będziesz mnie, kurde, tutaj...
O nie, ale tak ten?
Dobra. Zaczekaj, zaczekaj. O ty, kurde! Gdzie ty wchodzisz na ten port, ty, kurde, mały bananie? Co to ma być za, kurde, oszukiwanie?
O, chyba jest zadanie, chyba jest zadanie.
Nie, no nie... Czekaj, czekaj. Ej, nie rób tak nawet, kurde, nie rób tak! A jest, ty spadłeś, dobrze. Zadanie, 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 a ja tam nie widzę, co tam pisze, kurde. Nie rób tam, nawet nie próbuj tego zrobić, kurde, nawet niego nie próbuj zrobić, kurde, nie próbuj tego zrobić. Ej, dobrze, że się spada tak nisko. Ej, zobacz, co tam pisze, bo tam, kurde, nie
No czekaj, ale na tym.
Czekaj, trzeba tam sprawdzić, co tam pisze, bo nie widać. Poczekaj, trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak, trzeba zrobić to w inny sposób. Co ty robisz? O kurde.
No, ale ty jesteś najgorszy.
Ahaha! Ahaha! O, mam zadanie. Walka piracka. Ten, kto zginie, przegrywa wszystko.
Rozwiążmy to kulturalnie, okej? Jaki masz miecz? Pokaż swój miecz przy... Okej, dobrze.
Drewniany.
Aaaa! Nie! O kurde! O ty, o nie, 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 nie! Kurde, walka! Walka sto... Nie, kurde!
<laughs> Padłeś.
Nie, spaść do wody! Miałem wejść do wody!
Co?
Kurde! Do wody, nie ma policja. Dobrze, idę do ciebie. <laughs> Dowodów nie ma policja.
<laughs>
Dobra, idę do ciebie.
Ale to jest dowód na to, że nie muszę oszukiwać, żeby z tobą wygrać. <chuckles> Tak.
Nieprawda, nie, bo miałeś po prostu farta, tak? Bo spadłem, bo chciałem cię ograć i wpaść do wody, ale mi nie wyszło po prostu, tak?
Ej, coś z ciebie wypadło, jak żeś się rozwalił o ziemię?
No. Co wypadło ze mnie?
Kość.
<laughs> Kościo, nie. Moja ręka, oddaj moją rękę, gdzie ona jest? Daj mi moją rękę.
<chuckles> Masz.
Ła, czekaj, czekaj. O, dobra, dobra, jest przygrzmocona.
<chuckles> I masz na plecach masz kość.
O nie! Ej, gdzie są moje ity?
Chociaż swoją nogę na plecach nosisz.
Ej, gdzie są moje itemsiory?
Co?
Gdzie są moje itemsiory? Bo ja tutaj to jest po prostu popełniłem zabójstwo.
Nie wiem, nie wiem.
Okej, dobra, mam jedno, ale nie mam książeczki, kurczę, już ze mną.
Dobra, na książkę ja mam.
Dobra, masz wszystko, okej, a jedzenie moje masz? 30 bewsztyków? Bo, kurde, tego ci nie daruję, ciężko na to zbierałem, całą noc zasuwałem na farmie. Mam nadzieję, że mi to oddasz, okej?
Nie mam.
Nie... Co?
Ale ja nie mam.
Nie, no masz, widzę, że trzymasz w ręce, kurde, dawaj to, dawaj to.
Nie mam. Nie. A! Nie mam.
Dawaj to, kurde, dawaj to, dawaj to.
Ała.
Dawaj to, bo się...
Dobra, dobra, dobra. Przestań! Dobra, wyrzucam to do wody.
Oddaj to. Oddaj to, jakie dowody, kurde? Zatrzymaj się, w imieniu prawa masz się zatrzymać. W imieniu prawa masz się zatrzymać. Oddaj moje przedmioty.
W imieniu prawa to... Dobra, dobra.
Oddaj moje przedmioty. Oddałeś? Co ty zrobiłeś, no? Dałeś tylko mi dwa. Ale nie widzicie, to jest oszust. Mieliście rację. Oddawaj przedmioty.
Nie, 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 nie. A tu jest...
Oddawaj przedmioty. Dobrze, proponuję ostateczne rozwiązanie.
Ale ja nie mam, nie rozumiesz.
Dobrze, dobrze, proponuję ostateczne rozwiązanie. Jeszcze jedna walka.
Dobrze, ale to chodź na statek.
Dobrze, ja czekam.
A, ale to miało być na statku! O, widzicie, kto tu jest oszustem?
A nie, nie, włączyłem ekwipunek przez przypadek! Włączyłem ekwipunek! No nie, no ja muszę już zrespić całe życie, no to jest bez sensu, wygrywałem to PvP, no. Wygrywałem to, kurde, ja mu się teraz wszystko zrespiło. Nie, kurde, za chwilę to nie ma wyjścia! Tam nie ma wyjścia! Ej, denerwujesz mnie, dobra, ej, ja cały czas mam niefarta walcząc z tobą, jesteś śmietnikiem najgorszym, to...
Nie, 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 po prostu ja jestem lepszy.
Nie, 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 nie. To wygląda w ten sposób z...
Ale no, ale dobra, to co, ty chcesz jeszcze jedną walkę stoczyć, żeby udowodnić wszystkim, że jesteś gorszy?
Nie, dobrze, nie, moi drodzy, ja to zlewam. Ja zlewam ignorancję tego frajera, ja idę pracować, tak? Ja idę walczyć o ocenę. Jeszcze nie przegrałem. Bo jeszcze nie przegrałem. Dodaj mój miecz, bądź honorowy.
Chodź tu.
Gdzie są moje przedmioty?
Dziś w klubie będzie bęk. O, dziś w klubie będzie bęk, ej.
<laughs> Tego się nie da inaczej przeczytać. Zawsze jak to czytasz, to dziś w klubie będzie bęk.
<laughs> Będzie bęk, ej.
No. <chuckles> Dobra, masz te itemy, masz te itemy.
<laughs> Ej, w ogóle, mieczyk mi oddaj, please. Mieczyk daj mi, please. Daj mi miecz, dobra.
Aha, dobrze, dobrze. Taki mi.
Kurde, czemu ja nie mam sprinta odpalonego nigdy, tylko on się zacina. Jak jakiś frajer. Ej, dobra, to słuchaj, bo jest noc, a my jeszcze mamy zadanie do wykonania, bo tam powinno pisać, co następne jest, kurde, do zrobienia. Miało być na statku. A czekaj, tu jest statek, dobra. Ej, jest jakaś tabliczka, poczekaj, jej chyba nie było. Dobra, czekaj, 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 tu trzeba jakoś wejść w inny sposób, tylko gdzie ty jesteś? Bo ty oszukujesz znowu, kurde.
No, no.
Nie, jesteś oszustem w tym momencie, bo...
Ale ja nie za tobą jestem.
Nie! Dobra, dobra.
Dobra, dobra. No i ale ty widzisz, ale ty oszukujesz, bo to jest niezapowiedziana walka.
Jest! Okej, okej, okej.
To jest niezapowiedziana walka. Ja nie, ale wszyscy widzieli, proszę sobie cofnąć odcinek, proszę cofnąć odcinek.
Wygraliśmy. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, wygraliśmy. Moi drodzy, moi drodzy, wygraliśmy.
Ewidentnie widać moment, w którym ja mam rękę, nie miecz, a ty zacząłeś mi bić z miecza.
Moi drodzy, moi drodzy, wygraliśmy. <laughs> Wygraliśmy walkę, moi drodzy, jest dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Oddaj mi miecz mój, oddaj mi miecz mój.
Jest dobrze, fest. Lecimy, kurczę, tutaj.
Oddaj mi miecz.
Jest dobrze, fest.
Dobra.
Wygraliśmy waleczkę.
Dobrze, dobrze.
Oho, aha, aha. Dobra, idę dalej, tu jest tabliczka. Brawo, wygrałeś! O, easy! Teraz pokaż, na co cię stać.
Ale to nie ty wygrałeś, no kurde. Oddaj mi miecz mój.
I... Ej, mamy znaleźć jakiegoś Adama! Ej, mamy znaleźć jakiegoś Adama.
To. Nie.
Mamy znaleźć jakiegoś Adama.
Nie ma żadnego domu. Oddaj mi miecz, oddaj mi miecz. A dobrze, dobrze, bijesz bezbronnego, okej.
Bo za...
Ale czekaj, no widzisz, że nie mam miecza w ręce?
Aaaa!
Ale ty jesteś...
Aaaa!
Dobra, wszyscy piszą, wszyscy w komentarzach piszą, że Deyv to oszust.
Twoja strata! Nie, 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 to była twoja strata!
Deyv to oszust.
To była twoja strata!
Komentarze piszą, Deyv to oszust.
<laughs> To była twoja strata! Ej, czekaj, bo my musimy znaleźć jakiegoś pana Adama, tak? Dobrze pamiętam, pan Adam. Dobra, dobra, czekaj. No to zacznijmy poszukiwania od... A czekaj, tu coś jest. Ten, kto uwolni pana Adama, wygrywa ocenę! Ty! Można wygrać ocenę!
Ała, no ale czemu ty mnie od razu musisz tutaj napastować?
Wojna to wojna! Wojna to wojna! Dobra, rozejm!
A, że wygra.
Rozejm! Kurde, nie, nie, nie!
Nie, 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 dobrze, dobrze, chodź tu, chodź tu.
<laughs> Rozejm! Rozejm, nie atakuj mnie, proszę, boli! Boli, boli, boli! Goni mnie dalej? O, mnie goni, kurde! Moi drodzy, dobra, czekajcie, musimy to ugrać w inny sposób. Dobra, poczekajcie, zrobimy to w inny sposób.
No, ty kurde.
A nie! Kurde, nie wyszło! Dobrze, rozejm, mam full HP, jestem w stanie cię zniszczyć. <laughs>
A, ale ja, a myślisz, że co ja mam?
A, dobra, zatrzymaj się.
Doła?
Zakończ bicia biednej żabki, która nie jest niczemu winna, okej?
<chuckles> Jesteś winny wszystkiemu.
Okej? <laughs> Zakończ bicia, uwolnimy pana Adama wspólnymi siłami. O kurde. Witamy. Nie bij mnie! Nie bij mnie, bo widzowie będą pisać, że jesteś oszustem! Ale widzicie, jaki on to jest śmietnik najgorszy? On mnie zabił już czwarty raz.
Ale to ty mnie zabiłeś kilka razy, bo nie miałem, byłem bezbronny.
On mnie zabił już czwarty raz i to bez powodu. Chciałem rozejm. Moi drodzy, w tym momencie nie ma rozejmu. Piszcie w komentarzach, że Szczypson to oszust po raz kolejny, bo to jest definitywny <laughs> oszust. On chce mi...
Nie, Nie oddaję nic.
On chce mi utrudnić. No dobrze, dobrze. Widzicie? Oszust. O, złodziej! Teraz szczypson złodziej piszemy. Widzicie? On chciał nas ewidentnie okraść i to zrobił. I on się nawet nie zastanowił. Patrzcie, wziąłem ten piasek, bo jestem mądrzejszy od tego Feniksa i zrobię to w ten sposób. Zobaczcie. Tam idziemy szukać. No ale co ty robisz, ty? Buła!
<chuckles>
Buła! Dlaczego bierzesz moje No nie, no jakiś śmietnik, dobra, wiecie co? To jest totalny śmieć. Patrzcie, jeszcze wziął tego, żeby nie... Jaki to jest burak! Jaki to jest, moi drodzy, burak totalny, nie? Przysięgam. Ale to jest burak majster, dobra.
<chuckles> Uwalniam Adama uwalniam.
Ej, tu ktoś jest już?
<laughs> Ale sobie piasek zabrał, ale sobie piasek.
Ej, no co? No nie!
Jaki piasek zabrał.
Aaaa!
A potem
Nie, kurde, nie mam HP! Nie mam miecza, jestem bezbronny, nie biję się bezbronnego, nie kopię się leżącego, zakończ takie przestan... No ty parówo! Dobra, moi drodzy, to jest najgorszy typ człowieka, jak widzicie. To jest najgorszy typ, który nawet nie chce walczyć fair, tak naprawdę. On jest przeciwny walce fair, on jest przeciwny walce fair.
Ale ja zawalczyłem fair.
Nie, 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 tutaj jest bezbronny człowiek.
Uwolniłem pana Ludwika.
Tutaj...
Czy tam Andrzeja, czy jaki, kto to jest?
Nie uwolnisz go. Nie uwolnisz go jeszcze wcale. On tutaj stoi. Ja go uwolnię zaraz.
Jak ja mam go uwolnić? Dobrze, uwolnij go, proszę bardzo, no.
Ja go uwolnię. Uwolniłem!
No ale ty jesteś geniusz.
No nie, no co ty robisz? Czemu jesteś agresywny? O kurde! <laughs> Ej, dlaczego jesteś agresywny, Buson? Trzeci raz się tam trapuję, mam już tego powoli dość. Dobra, jeden z nas musi go uwolnić. Czekaj.
<chuckles>
Panie Andrzeju!
Czemu jeden z nas?
Panie Andrzeju!
<chuckles> Nie, wpadłem w pana Andrzeja, wpadłem już.
Co ty robisz, panu Andrzeju? A nie, to jest pan Adam. Nie, ale kurde, ile go tu trzeba będzie wykopywać! Bo nie, on się nie posunie. Weź go zepchnij, kurde, będzie łatwiej. Kurde, nie ten piasek. <laughs> Czekaj, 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 ale tak, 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 to wyjdzie. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj go. O! Uwolniłem! Uwolniłem ja! Patrz, wolny jest dzięki mnie, ja go popchnąłem, nie ty. Jesteś skończoną parówą, wygrałem.
Dobra, dobra, dobra.
Wygrałem ocenę! Po raz drugi, przypominam, moi drodzy, po raz drugi wygrałem ocenę.
Co panie Andrzeju? Co pan, nie, panie Adamie, panie Adamie.
Nie, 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 pan Adam nic nie mówi, jest wieśniakiem, on nie ma głosu.
Czekaj, czekaj, bo pan Adam coś mówi.
A, nie, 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 to ci...
A on mówi, że go zepchnąłeś i że złamał nogę. Mówi, że złamał nogę.
Tak, tak, ale chodzi, ale chodzi, nie ma gipsu, to wcale nie złamał nogi, nic go nie boli.
Nie, bo on biegnie do szpitala właśnie, patrz.
A, no tak, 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 a ty biegniesz zaraz do policji i zaraz tam cię wsadzę do więzienia i tak się skończy twój dzień dziecka.
A, dobrze.
Dobrze, moi drodzy, dziękujemy przeserdecznie za oglądanie tego odcinka do końca, subskrybujcie nasze kanały, widzimy się jutro o godzinie 19 na kolejnym odcinku z Minecrafta. Do zobaczenia, pa pa!